Wysokości dziesięciu tysięcy złotych. Czy Pan Burmistrz, Pani Skarbnik, coś więcej?
Mamy zabezpieczone w budżecie te dziesięć tysięcy od projektu. Jak projekt podejmowaliśmy w listopadzie, to już te środki były zabezpieczone. Od Państwa tylko zależy, kto chce zabezpieczyć.
Jest tak, jest to, jest to pochodną naszej uchwały budżetowej, którą, którą mamy podjętą, natomiast tu musimy podjąć jak gdyby szczegółową uchwałę, która y, mówi o udzieleniu dotacji, y, a dotacja jest celowa i przeznaczona na prace konserwatorskie na naszych tych zabytkowych organach. Przypomnę, że jest to jak gdyby instrument porównywalny z tymi organami, które znajdują się w katedrze y, oliwskiej.
Mhm.
Mam pytanie, czy te dziesięć tysięcy to jest całość, jeżeli chodzi o te prace konserwatorskie, czy,
Wkład własny.
Nie, to jest tylko...
czy, czy tylko nasz wkład, tak? Natomiast, natomiast kwota jest znacznie, znacznie inna, tak?
Wkład własny to jeszcze nie cały chyba.
Tak, kwota jest wyższa.
Wyższa.
Ja przypomnę, bo informowałem o tym na poprzedniej sesji, że stosowny wniosek został złożony i w Ministerstwie Kultury, tak, i w Urzędzie Marszałkowskim.
No właśnie, czy tam i, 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 i chyba i w, u Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków też chyba, czy nie?
Nie, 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 nie.
Też nie?
W Urzędzie Marszałkowskim i w ministerstwie, natomiast no, ta kwota stanowi tylko wkład, wkład własny.
Nie cały jeszcze, bo wkład własny około trzynastu tysięcy by był, ale my mamy tylko dziesięć w budżecie zapisane.
Nie cały. Ale nie pamiętam teraz, ile jest, jaka jest kwota.
Około czterdzieści pięć, czterdzieści sześć chyba całość.
No, około tak.
Coś koło tego, niecałe.